Dawno, dawno temu za suwalskimi lasami żył Jarosław z gildii moczowych sommelierów, który pił własny jakże zacny mocz i to dwa razy, bo za pierwszym razem się nie nagrało.
Zrobiłem to.
Ale nie o tym będzie ta historia. Legenda głosi, że zebrał kiedyś prawie 700 złotych na wyjazd do jakże zacnej stolicy, gdzie odwiedzić miał swoich jakże zacnych wymyślonych widzów. Wszystko zaczęło się na pewnej jakże zacnej transmisji na żywo 7 lutego, czyli 207 dni temu. Liczba ta była na pewnym jakże zacnym protokole. Starczy powiedzieć, jak go mama sprowokowała, to już leciał po bandzie. Było to tak dawno, że sam Jarosław zapomniał, jak było naprawdę i opowiadał już kilka wersji tej jakże zacnej historii. Zapomniałem dodać, Jarosław Czterozębny nie pije, po prostu raz się wygląda tak, a raz tak.
Przydałaby się jeszcze jakaś piosenka. Wsiąść do pociągu.
Byle nie do Warszawy.
Siemano, siemano, z tej strony Olgierdano. Jako że mamy jubileusz, czyli 207 dzień, odkąd Jareczek zebrał pieniądze na wyjazd do stolicy, no i warto przedstawić prawdziwą historię, a nie taką, którą w różnych wersjach serwował swoim naiwnym widzom Jareczek.
Że zebrałeś na kasę, ale jednak stwierdziłeś, że nie masz nagle po co tak jechać i dlatego tam nie jedziesz?
Tak, i pojadę.
I nie będziesz nam się tłumaczyć? Szokujcie to haha.
Tak, i pojadę, i pojadę, jak będę miał sprawę z Pawłem z Warszawy, bo docelowo na to zbierałem, żeby wyjechać do Pawła z Warszawy i spotkać się z jednym widzem.
Bushman 5. Problem jest w tym, słuchajcie, że jak pojadę do stolicy, to mam 4 spotkania i ja też nie wiem, jak ja te 4 spotkania ogarnę w jeden dzień.
Czyli z dwoma osobami w sumie. Dokładnie na to. I jeżeli będę miał sprawę z Pawłem z Warszawy, oczywiście, że pojadę do tej Warszawy. Proste i logiczne. Natomiast teraz, w obecnej chwili, nie będę jechał na pusto i odklepywał, po to tylko, żeby udowodnić, że przyjechałem i wróciłem.
Zacznijmy od tego, że 207 dni temu słowem Jareczek nie wspomniał o tym, że będzie jechał do Pawła, tylko miał spotkać się z czterema widzami. Jareczek przez chwilę twierdził, że w ogóle z żadnymi widzami nie miał się spotykać. Później zmienił wersję na jednego widza i Pawła, z którym planował zrobić wspólnego live'a, na którym oczywiście by zarobił. I od jakiegoś czasu zasłania się Pawłem, mówiąc, że gdy Paweł będzie miał czas, no to spotkają się, zrobią live'a. Problem w tym, że rozmawiałem ostatnio z Pawłem i Paweł stwierdził, że żadnego spotkania nie ma w planach, bo po tym, co ostatnio wyprawiał Mexicano, no Paweł nie chce z nim nawiązywać współpracy, nie rozmawiają ze sobą, mimo to Jareczek przez cały czas zasłania się Pawłem, kiedy pojawiają się pytania o wyjazd do stolicy za pieniądze widzów.
No wszystko się to wokół mnie, wszystko się to trochę inaczej teraz poobracało, inaczej się ustawiło.
No nie będę ci na dłuższą metę tłumaczył, nie? Po prostu, no. Na obecną chwilę to, co myślałem wcześniej, w ogóle się zmieniło w inną stronę. A nie muszę ci mówić, co myślałem i o czym chciałem pogadać z Pawłem, ale być może, jak się z nim spotkam, to teraz z nim o tym pogadam, o moim pomyśle. I może on się na to zgodzi. Po prostu trochę się coś popierdoliło, coś się poprzestawiało i moim zdaniem nie było sensu jechać w ogóle do Warszawy. Kompletnie. A jechać po to, żeby odklepać, to wiesz, to ja mogę przyjeżdżać przez Warszawę, klepnąć stempelek, byłem, byłem, obiecałem, obiecałem. No jeżeli to cię satysfakcjonuje, no nie ma problemu. Ja będę przejeżdżał przez Warszawę, odklepię, nagram. Byłem, byłem. Sumienie mam czyste. Słuchajcie, no jeżeli będę miał powód, żeby jechać do Warszawy, to na drugi raz nie będę zbierał na pewno na Warszawę, tylko pojadę. Nie będę jechał na pusto do Warszawy. Rozumiecie? Ja wyjazd do Warszawy wiązałem też ze spotkaniem z Pawłem. Jeżeli się z Pawłem spotkam, no to prawdopodobnie w Warszawie. I dlatego wtedy pojadę. Bo jechać po to, żeby jechać i po raz piąty nagrać starówkę w Warszawie i wysokie budynki, no to trochę dla mnie to się mija z logiką.
W pokazywaniu stolicy Jareczek nie widzi sensu. Widzi za to sens w kolejnym wyjeździe do Ełku, gdzie nagrał kolejny raz ten sam posąg, gdzie kolejny raz nagrał tą samą knajpę, gdzie zjadł frytki. W takich wyjazdach Jareczek widzi sens.
I nic przy okazji nie pogadać z Pawłem. Ja zbierając na wyjazd do Warszawy nie obiecywałem jakiegoś zebrania widzów, po pierwsze. To od razu sobie ustalmy, tylko miał być wyjazd do Warszawy i z kilkoma osobami ewentualnie mam się spotkać i te osoby wiedzą, o kogo chodzi. To są dwie bądź też trzy osoby. I to tyle w tym temacie. Natomiast jeżeli, i między innymi to jest też Paweł, jeżeli na obecną chwilę nie mam interesu, żeby z Pawłem się spotkać, więc do tej Warszawy się nie będę wybierał po to tylko, żeby kupić bilet, wydać, wyjść, przekręcić kurwa Warszawę w pół godziny, czy w godzinę, czy w dwie i
A więc różne wersje, bez widzów, z jednym widzem, z dwoma, z trzema, z czterema, z Pawłem, bez Pawła. Te osoby oczywiście wiedzą, o kogo chodzi. Jareczek wymyśla tę historię na biegu. Wystarczy spojrzeć na jego twarz, jak strzela oczami na każdą stronę. No, podczas wymyślania tych bajek, za każdym razem powiadając inną wersję, byleby zbyć swoich widzów, zbyć niewygodne pytania. Kolejny cel, przy którym Jareczek przykombinował, było ich wiele. Na przykład opony, wyjazdy do widzów, gotowanie.
Ale chodzi tutaj przede wszystkim o fakt tego, jak on potrafi kręcić przy okazji odpowiadania na takie pytania. Przypomina się sytuacja z domem dziecka, gdzie do końca, mimo tego, że został złapany za rękę, do końca próbował kłamać, kręcić, oskarżać inne osoby, że to jest ich wina. I dopiero gdy wyszło, że nie może dłużej zasłaniać się Skarpem, który powiedział, że od dawna nie mają kontaktu, przyznał się do tego, że pieniądze nie zostały wysłane i przyznał się do tego, że jednak ze Skarpem nie mają kontaktu od bardzo długiego czasu, mimo że zasłaniał się nim, odpowiadając na pytania widzów. Tutaj zasłania się Pawłem z Warszawy, który na swoim ostatnim live'ie powiedział, że w żadne układy z Mexicano nie chce wchodzić i nie ma z nim żadnego kontaktu. Gdyby nie moje filmy, nikt by o tej sprawie nawet nie pamiętał. I nieistniejący widzowie, do których Jareczek miał pojechać, nigdy by się o to nie upominali. I to jest właśnie prawdziwy, odmieniony Jareczek, który rzekomo odmienił swoje życie, pokonał alkoholizm. Nie zaszły żadne zmiany. Po prostu kiedyś nie wiedział, jak wyciągnąć od widzów pieniądze, a teraz wie. Robi to na skruszonego alkoholika, który odmienił swoje życie, a żadnej odmiany nigdy nie było. Jest to ten sam kombinujący, kłamliwy, chciwy, pazerny, bezzębny menel, który znęcał się nad własną matką, który kombinuje przy każdej okazji, plując w twarz swoim widzom, notorycznie kłamiąc. Kłamiąc nawet, gdy zostanie złapany za rękę. Mówi, że to nie jego ręka. Ale ja tą włochatą, menelską łapę, która zbierała kiepy pod Carrefourem, zawsze rozpoznam.